Także widzowie, my już jesteśmy prawie pod tym domem. Tam obok jest, tutaj w ogóle stało się kilka rzeczy, których nie nagrałem, ponieważ już nie chciałem wzbudzać dodatkowych podejrzeń. Otóż jechało tu jedno auto na tej drodze. Jest tu taka odizolowana ścieżka, pokażę wam. Tam jest dom w budowie, a tu jest taka odizolowana ścieżka, która prowadzi tylko i wyłącznie do tego domu. Tu w ogóle są stare jabłonie, podobno, jeśli nie mylę faktów, to urosły bardzo dobre, pyszne jabłka. Teraz już bym ich nie próbował. Tak słyszałem, że były to jedne z lepszych jabłek w okolicy, odmiana, która już w Polsce nie występuje. Tak słyszałem taką ciekawostkę. A chyba właśnie tu rosły jabłonie, je wycięto, teraz tutaj też jakieś jabłka rosły na tym chyba, jeśli się nie mylę, ale już nie te. A tam jest ten dom, który wygląda naprawdę trochę fajnie, klimatycznie, pięknie, ale bardzo niepokojąco. No i co? Pierwsza sprawa jaka była, to nakręcało tutaj jakieś auto, ale pewnie tylko nakręcało i sobie pojechało. Druga sprawa jest taka, że od najbliższego domu mieszkalnego, który jest tam, bo ten jest jeszcze w budowie i tam i tak nikogo nie ma, dzieli nas dobre kilkaset metrów, albo no przynajmniej takie 200-300, chociaż na Google Mapsie było pokazane, że nawet 500 metrów, więc jest całkiem daleko. Ten widać już ten nasz cel. Zbliżę go. Tak on wygląda. No i dzieli nas kawał drogi, naprawdę kawał terenu. No i co by nie powiedzieć, jest to dość niebezpieczny czynnik. Bezpieczny jedynie pod tym względem, że jakby ktoś z tego domu chciał do nas, powiedzmy, odwiedzić nas, no to po prostu łatwo byłoby uciec. Ale w ogóle tu drzewko kolejne.
Plan był, żeby pierwotnie uderzyć tu po zmroku na tą miejscówkę, ale myślę, że najpierw lepiej się jest oswoić z nią i uderzyć tu za dnia. Tak mi się wydaje, że jest to lepsze. Też więcej widać za dnia zdecydowanie. Bezpiecznie jest. I jeśli uda się, albo jeśli po prostu będzie coś ciekawego i będziemy chcieli, zwłaszcza wy widzowie, będziecie chcieli wrócić tutaj w nocy, po prostu po zmroku, to myślę, że nie ma przeciwwskazań, żeby właśnie takie coś zrobić. Także dobra, jesteśmy już bardzo blisko. Rzut oka, nikt nie idzie. Ale naprawdę, jak już się tu ściemni, zobaczymy, jak długo dzisiaj tu będziemy. Jak tu się ściemni i będziemy tu po prostu zwyczajnie po takim, kurde, takiej porze, gdzie już będzie dość ciemno i zobaczę, że idzie tu tą ścieżką jakaś postać. O kurde, chyba tego nie wytrzymam. Ale na razie bez strachu idziemy. Słup wysokiego napięcia, który kolejny jest tam. Tu mamy jakiś hydrant. O tym domu nie wiem jakoś bardzo dużo, ale też nie wiem jakoś bardzo mało. Mieszkał tu jakiś starszy pan. I tutaj taki domek. Żeby nikogo nie było w środku, bo... Ej, to chyba nie było otwarte. Ale dobra. Co tam? Najwyżej będzie ucieczka. Najwyżej sobie pouciekamy. I co? Już jesteśmy prawie na miejscu. Dom ten jest opuszczony od kilku lat, dlatego naprawdę nie wygląda źle. Ale jest na pewno opuszczony. Kiedyś tu były jakieś ule. Teraz już chyba ich nie ma. Okej. Pierwsza tu jakaś blacha tutaj. To nas jakoś za bardzo nie interesuje. I pierwsze pomieszczenie. Jakaś taka... Ciężko stwierdzić, co to jest. Książka religijna. Całkiem obskurne pomieszczenie. Pełne worków. Tu te puszki po piwie kiedyś leżały przed budynkiem. Ciekawe, ale my się na tym nie zatrzymujemy. Znaczy oczywiście na chwilę się zatrzymaliśmy, żeby obejrzeć. I myślę, że to tyle. Teraz tak to wygląda. Taki przedsionek.
Te drzwi są zamknięte, tu jest w ogóle orzeł bez korony. Stare godło Polski. I taka gwiazda. Dziwna trochę, ale nie jest to pentagram, chociaż jakby odwrócić. Ale my nie zamierzamy chyba tego robić, nie? Przynajmniej no ja nie zamierzam. Jak ktoś chce tu przyjść. No ale nie polecamy jednak robienia takich rzeczy, bo to jest wiadomo wandalizm. Popykamy trochę zdjęć. Tu rozwalająca się szklarnia i buda dla psa. Szklarnia jest pusta, zawalona, ale my idziemy do kolejnego z ciekawszych pomieszczeń. Jest faktycznie dość ciekawe. Wąż ogrodowy, małe pomieszczenie pełne jakichś tam gratów, stare kalosze. Całkiem ciekawe. Dobrze, że nie jest to tak zarośnięte jak latem, bo latem tu się dosłownie nie dało chodzić. Mówię wam prawdę. Boję się tego otwierać. Ale czego się nie robi dla widzów. O, ciekawe pomieszczenie. Piękny zapach. Zobaczymy, co tu jest. A tu nic nie ma. O Jezu, o Jezu, zamyka się. To chyba znak, że trzeba to opuścić. Tam są jakieś przetwory. Dobrze. Tego już nie będziemy ruszać. Oczywiście zamkniemy to. Tutaj też coś jest, ale pewnie bardzo podobne. Dlatego chociaż co nam szkodzi. A takie pomieszczenie pełne przetworów. Ono nawet nie było zamknięte, więc ten tutaj to było otwarte chyba. Więc tak to zostawimy. Ale my idziemy sobie konsekwentnie dalej. Tutaj są... Pytanie, czy jest wejście do samego domu. Kiedyś tu jest jakąś... Zostawiony jakimś... Kurde, tu jest okno w ogóle wybite. Zobaczymy jedną rzecz. Ale jest jeszcze druga warstwa. Druga warstwa jest, dlatego na razie do domu chyba nie wejdziemy. Z tego co wiem, do domu wejścia nie ma. Tutaj sobie wejdziemy z tyłu. Na to nie będę stawał oczywiście. Szklarnia tak wygląda. Tutaj jakaś beczka. Jakby mi tu telefon wpadł, to kurde. Aż się naprawdę przestraszyłem. Nie pod kliki, tylko no naprawdę, kurde. Tutaj w sumie co tu mamy?
Nie, same drewno, składzik jakiś tu jest. Tutaj też nie ma nic, bo tu jest sam składzik, a tu jest kłódka. O, tu w ogóle jakaś wanienka. Z ciekawości można zobaczyć, czy działa woda, ale szanse na to są tak małe, jak na to, że wyjdziemy bezpieczni z tego miejsca. Oczywiście nie działa woda. Do samego domu wejścia chyba brak. Tak jak mówiłem. Ale to się jeszcze zobaczy. Nie no, jest zakłódkowane. Zakłódkowane. Okej. No i ostatnie pomieszczenie tego obiektu. Tutaj w ogóle jakieś znicz jest. Tak to wygląda. I to pomieszczenie zostawiam na koniec, ponieważ według mnie jest najciekawsze. Mamy tutaj naftę. Oświetleniowa nafta. Zmywacz tłuszczów i smarów. Pianka montażowa. Jest nawet lusterko, ale go nie będę pokazywał, bo wiązałoby się to z pokazaniem twarzy. Krzesełko. Jakaś. To jest piekarnik. Z tego co pamiętam, muszę zobaczyć jedną rzecz. Jest gazeta. Coś chyba nawet o polityce było, ale tego nie będziemy sprawdzać, bo to nie od tego kanał. I to jest bardzo tajemnicze. Ten napis 635. Nie wiem, co tu są, ale są tu jakieś napisy na ścianach. Vladew... Nie wiem zupełnie. Ale są tu jakieś porysowane są te ściany. I z tego co pamiętam, jak odkryłem ten dom, to to już było. Tu w ogóle takie piękne zdobienie jeszcze jest. Pokój trochę taki, jakby kogoś tu przetrzymywano, ale wątpię. Koszyk z dino. I tu mamy bardzo ciekawą siatkę. Jest pianka montażowa. Są sztućce. Coś takiego. No nie wiem. I ta siatka, co ona kryje? O, sztućce jakieś. W sumie, kurde, całkiem ciekawe. Będzie trzeba oczywiście ręce umyć. I ostatnie na dzisiaj taka szafka. Też pełna jest sztuczna szczęka. Jezu, ja tego tykać nie będę. A jest szczęka. Także tak wygląda ten oto obiekt. I teraz pytanie do was. Czy chcecie, żebym wybrał się tutaj w nocy? Jeszcze sobie pyknę zdjęcie w tym pomieszczeniu, bo jest naprawdę klimatyczne. Może takie zdjęcie na miniaturę? Zobaczymy. Bo naprawdę wygląda to bardzo ciekawie.
Jest to jedno z ciekawszych pomieszczeń opuszczonych, takich domowych, w jakich byłem. I to okno wygląda bardzo tak klimatycznie. Okno na świat. Okno, które już prawdopodobnie nikt przez nie już nie wyjrzy jako mieszkaniec. No ale wyjrzę ja. Można powiedzieć, że ratując w jakikolwiek sposób pamięć o tym domu, chociażby na takim oto filmie krótkim, który może obejrzy z 50 osób, może przy dobrych wiatrach 100, może na live'ie na przykład na Mystery Hunters, których bardzo pozdrawiam, obejrzy, nie wiem, może trochę więcej. Oby, bo ja myślę, że jest to warty ciekawości dom. A teraz do was, widzowie, jeszcze pytanie, które muszę zadać. Czy chcecie, żebym wrócił tu po zmroku? Tak, pewnie też sobie jeszcze po prostu zwiedzić. Dużo ciekawsza byłaby nocka tutaj. Też wiadomo, byłoby to najbardziej ryzykowne przedsięwzięcie chyba w ogóle na moim kanale i w moim życiu, ale chociaż w moim życiu to nie przesadzał, bo robiłem różne szalone rzeczy, ale byłoby to, wiadomo, dość ryzykowne, ale czy nie ciekawe? Piszcie w komentarzu, a ja was pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i trzymajcie się serdecznie. Cześć!